Hejka, z tej strony Radiusz. Witam Was na kanale Dart Almost Lot trzynastego grudnia. No taka troszeczkę pamiętna data, no przynajmniej dla osób z mojego pokolenia. Okej, taki trochę minorowy wstęp mi wyszedł, ale dobra, lecimy dalej, już nie będę kombinował i zmieniał. Dobra, trzynastego grudnia, trzynasty dzień zabawy w tworzenie kalendarza adwentowego Wszechczasów, Star Warsowego kalendarza adwentowego Wszechczasów. Trzynasta figurka. Dzisiaj może być trudno, nie wiem, czy to nie będzie najtrudniejsza figurka z całego kalendarza. Natomiast na początek mała podpowiedź. Tworzymy dzisiaj kumpla elfa z dziewiątego dnia zabawy. Tam był taki elf, o którym mówiłem, że występował w kilku odcinkach Wojen Klonów. Jeżeli nie mieliście problemu z tą postacią z dziewiątego dnia, no to z tą dzisiejszą też nie powinniście mieć problemu. Okej. Na początek ciemnozielone nóżki, które nic nikomu nie powiedzą. Do tego dokładamy ciemnozielony torsik z takim motywem świątecznym, świątecznym sweterkiem. Też nikt, nic nikomu nie powie. Tutaj wymieniłem od razu rączki, żeby już tego nie robić na, na żywo. Damy czerwony szaliczek. No, wygląda świątecznie. E, dobra. Natomiast słuchajcie, e, clue dzisiejszego odcinka to jest główka. Jest to custom od Brick Tactical, dokładnie tak samo jak główka z odcinka dziewiątego. Główka postaci, która nigdy nie miała swojej figurki w Lego. Taki charakterystyczny element, detal na tej główce to jest łezka pod jednym okiem, pod prawym okiem. I to jest tak naprawdę jedyny, jedyna rzecz, po której poznacie tą y, postać, jedyna wskazówka. No dobra, łatwo nie będzie, mówiłem. Tak wygląda ta główka na tym zielonym torsie z szaliczkiem. Damy do tego taką mikołajową czapę, żeby też było świątecznie. No i mamy gotową figurkę z dnia trzynastego. Jeżeli nie macie pomysłu na tą figurkę, to tak jak mówiłem, jest to kumpel figurki elfa z dnia dziewiątego. Występuje w Wojnach Klonów. Tych Wojen Klonów to było kilka sezonów po około dwadzieścia odcinków. A macie kilka dni na nadrobienie zaległości w Wojnach Klonów, jeżeli nie oglądaliście, bo przypominam, odpowiedzi wysyłamy dopiero po prezentacji dwudziestej czwartej figurki do mnie na maila, więc jeszcze kilka dni jest, żeby namierzyć tą postać. No i tyle. Do zobaczenia jutro z kolejną figurką.